Siemano, witajcie, ja jestem Adamovsky, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak już widzicie teraz na miniaturce i po tytule, jak już widzicie, na Adamowicach są drogi i ogólnie ten odcinek był właśnie podzielony na dwie części, gdyż po prostu jedną część budowałem drogę, a drugą robiłem antypranka dla Adamka Gaminga, tam już możecie zauważyć nawet. Widzowie, naprawdę długo nagrywałem ogólnie tamten odcinek, ponieważ aż dwie i pół godziny to mi zajęło, więc jednak troszeczkę czasu spędziłem nad tym, więc mam nadzieję, że obejrzycie ten odcinek do końca i zostawicie łapkę w górę pod tym filmem oraz subika z dzwoneczkiem, ponieważ zbliżamy się do siedmiuset subskrypcji, widzowie. Za niedługo siedemset subskrypcji, czajcie. Jak widzicie, wszędzie na Adamowicach są drogi do różnych rzeczy. I do mob grindera, i do domku, i tutaj do konika, i do mojego konika. I jeszcze do villagerów, z którymi możemy sobie handlować. Do wioski akurat mi nie wystarczyło i widzowie, kosztem tego również musiałem poświęcić wszystkie białe betony, które posiadałem z tej skrzyni, które były na skiny. Po prostu nie ma, niestety, ale znowu trzeba będzie handlować od początku, więc odcinek z skinami się znowu opóźni. A teraz widzowie, w wielkim skrócie, tak naprawdę główkowałem się na początku nad tym, jak to wszystko wykonać. Najpierw zacząłem od tego, by zrobić drogę, zrobić z gładkiego kamienia właśnie tą drogę główną, która będzie tu i tu na dwie kratki. Do domku Adamka Gaminga tutaj na trzy, różnie to jest. Są tutaj również skrzyżowania, a po boku są biał-, jest właśnie biały beton i naprawdę bardzo dużo tych bloków poświęciłem. Na początku wykopałem jakimiś starymi łopatami żelaznymi, wiecie o co chodzi, miejsce, by położyć te bloki. Początkowo chciałem, żeby zamiast gładkiego kamienia był tutaj andezyt, ale okazało się, że nie miałem go zbyt dużo, a miałem bardzo, ale to bardzo dużo bruku. O, bo tak w ogóle to siema, tutaj Adamek Gaming, położyłem ci płytki naciskowe, nie ma za co. Dzięki wielkie. Ale chciałem wam pokazać, że bardzo dużo bruku mi tutaj zniknęło, a dużo mi tutaj zostało gładkiego kamienia. Mam przy sobie również wiele piecy, które musiałem po prostu ogarnąć, by to wszystko naraz spalić i oczywiście, jak możecie się już domyśleć, również mi zabrakło i musiałem się wybrać do kopalni. A te płytki naciskowe sobie możemy zmienić na dębowe oczywiście. Będzie, myślę, lepiej.
A kiedy udało mi się zrobić tą ścieżkę, przechodzimy do najlepszej części tego odcinka, czyli antyprank, czyli totalnie Adamek Gaming się o niczym nie spodziewał i na końcu odcinku jest jego reakcja. Zapewne domyśliliście się, że to Adamek Gaming będzie mówił z naszej strony. Nie. Dzisiaj chciałem was po prostu poinformować, że będziemy grali na koncie Adamka Gaminga. Włamałem mu się na konto tak jak on mi ostatnio. W dzisiejszym odcinku będziemy robić antypranka Adamkowi Gamingowi. Bardzo dużo mi prezentów ostatnio daje. Naprawdę jestem mu bardzo wdzięczny, dlatego, dlatego widzowie, dzisiaj zrobimy dla niego dobry uczynek i jeszcze większy prezent. Zaraz się przełączę na swoje konto, widzowie, i ogarnę mu tutaj domek, bo chciałem zrobić domek od wewnątrz, żeby ładnie tutaj miał, ma pusto, bardzo mało rzeczy. Ogarnę mu, mam nadzieję, że mu się spodoba. Tylko jeszcze mu tutaj poprzestawiam te bloki. Na przykład to, to szafę grającą tu, stół kowalski tu i w jednym rzędzie będzie miał tutaj fajne rzeczy. Tutaj możemy coś zrobić, widzowie, więc pomyślimy. Ewentualnie myślę jednak, że możemy zrobić u góry sypialnię. To będzie jeszcze lepsze rozwiązanie. Więc przełączam się na swoje konto, a kiedyś się rzeczywiście włamiemy na jego konto i będziemy robić różne rzeczy. Widzowie, oczywiście na tamtym odcinku zebrałem itemy, które po prostu zdobyłem w trakcie y, odcinka. Nie wybierz złej dziury. Tutaj możemy sobie diamenty w sumie schować, marcheweczki też. Możemy sobie wszystko pochować. Ile będziemy mieli diamencików? Coś dużo mi się wydaje. Serio, bardzo mi się ta droga podoba, ale jednak zbyt dużo kombinowania z tym było. Mam czterdzieści dziewięć diamentów. I to ładnie, ładnie. Rzeczy, które będą mi potrzebne, no to na pewno drewno, nie? Weźmy sobie drewno. Stojak może. Jakieś klapy w sumie też można wziąć, schody. Więc na razie tyle. I chciałem udekorować mu ten dom. Chodźmy do jego domku. Będę stawiał ze swojego, widzowie, ze swoich właśnie y, kosztów. Oczywiście nie oświetliłem Adamowi jeszcze do końca. Tutaj tak dziwnie mi się zrobiło, bo tutaj na dwie kratki, tam na trzy, ale no po prostu dziwnie by to wyglądało, gdyby było wszędzie na dwie. Chodźmy tutaj do tej sypialni i możemy zrobić tak, że jak on będzie tu miał ten, to dajmy sobie beczkę, żebym miał po prostu miejsce na do spania.
I jak ma tutaj to, to dajmy obok, czyli na przykład w tym miejscu. No, może być idealnie. I teraz nad ścianą tutaj gdzieś to możemy dać w sumie, chociaż nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Na pewno szafę chcę zrobić w miejscu na przykład tutaj, idealnym w takim kącie. Dobra, teraz widzowie to wygląda znacznie lepiej. Możemy dać tutaj beczkę i stojak. Pyk i pyk. Elegancko. No i dobra widzowie, teraz to będzie wyglądać dużo lepiej. Proszę zobaczyć. Ładnie. I możemy mu teraz ten domek jakby zabudować, żeby nie było nic. Okej. Na razie mamy szafę gotową na zbrojkę. Tutaj możemy dać mu jakiś stół generalnie. Yy, co mu jeszcze można dać? Mogę mu jeszcze pnącza dać w sumie. To, to wybacz, że ci zniszczę, ale na przykład na tej ścianie będziesz miał tu pnącza. O, coś takiego, nie? Jak nie chcesz, to oczywiście możesz zburzyć. Mogę ci jeszcze zaoferować taki stół, na przykład do robienia, o, alchemicznych rzeczy. Mogę ci jeszcze zaoferować... O, możemy jeszcze mu zrobić taki stół, na przykład. Proszę bardzo, nie do końca tak. O, coś takiego. Tu na przykład zrobimy gamingowe T. To bym musiał obraz ogarnąć, kurde. Dobra, mam obraz. I no troszeczkę duże, troszkę duże. Nie do końca tak. O, dobra. I będzie sobie grał w Minecrafta. Przykład krzesło gamingowe możemy mu zrobić. No, nie jestem specem od krzeseł akurat, wybacz mi. Ale mogę ci zaoferować moje... Yy, moje, moje, moje te. Kwarcowe. Możemy mu dać właśnie kwarcowe, bo one by się tak fajnie komponowało w sumie. E, mamy jedno, no dobra, niech będzie. Jak będziesz chciał sobie zrobić ten biurko właśnie też takie mniej więcej kwarcowe, to oczywiście możesz. Wygląda jakoś to mniej więcej. To co? Tutaj będziemy musieli mieć te krzesło całe. A tu zadbam o twoje oświetlenie domku.
Zadbamy o jego oświetlenie domu, bo się strasznie ciemno tutaj zrobiło nagle. Dobra, to co mamy? Szafę, pokój gamingowy, znaczy się, no biurko. Yy, sypialnia taka średnia, wiecie, więc coś pokombinujemy. Mamy stojące półki, to możemy zrobić. Yy, są sy... Wow, ale moby! Nie, bo tu nie ma oświetlenia, właśnie mówię wam o tym, że kurde wszystko poniszczyłem, nie? Ach. Musimy ogarnąć tak jak ja mam, yy, kwarcowe, po prostu takie... No, sami zobaczycie, bo nie wiem jak to nazwać. Weźmy właśnie te dwadzieścia cztery płyt kwarcowych. Kurde, creeper, żeby tam nie wybuchło. Ile kosztowności by poszło. Bym sobie chyba tego nie wybaczył. Dobra, lecimy, lecimy, widzowie. Na razie tutaj zostawimy to. I żeby tutaj to patrzcie. Hmm. Może jednak zrobimy yy, w inny sposób to, że tu weźmiemy o coś takiego, nie? Tu by to fajnie już wyglądało, że tylko po prostu likwidujemy te pnącza, widzowie. Likwidujemy. One mogą być jedynie tam. Tylko gdzieś tu, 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 tu. Niech to tak po prostu jest. Tutaj możemy sobie tak w dół dać. Fajnie. W sumie tutaj też. O, i to wygląda dość spoko. O. Dobra, i teraz według mnie to wygląda dość spoko. Możemy dać mu jeszcze dywanik, który ma chyba jakiś dowolny. O, na przykład dwanaście niebieskiego. Bo ma niebieskie łóżko, to by się to tak fajnie ogarniało. Mam jeszcze, widzowie, pomysł. Uuu, i to mu się spodoba, coś czuję. Dobra. Wiecie co? Weźmy sobie parę diamencików. Dobra. Możemy wziąć dla niego, yy, dobra, te pięć diamencików. I zróbmy na przykład taki pewny myk. Ramki na przedmiot. Dobra, weźmy sobie te dwa ogniska. I weźmy czarne szyby. Dokładnie tak. Oraz coś takiego. I teraz to mu się spodoba na tysiąc procent. To jest taki pomysł, widzowie. Masakra, na pewno. Takiego antypranka nie robiłem, więc jeśli chcecie jeszcze raz, żebym zrobił to, zostawiajcie łapki w górę i suba z dzwoneczkiem, koniecznie.
Zacznijmy od tego, że damy sobie te latarenki mu. Dobra, i tu, i tu. I to bardzo dobrze wygląda. Dobra, kombinuję tu z tym, czy coś nie poprawić, ale jednak nie. I jest wszystko git. Fajnie to wygląda teraz wszystko. W najlepszej możliwej wersji, tylko szkoda, że tam się nie da, ale to już daremno. Dobra, na pewno mu się spodoba coś takiego. Proszę zobaczyć, widzowie. Ramka na przedmiot. Ramka na przedmiot, diamenty. I dajmy tu, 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 tu. Pyk, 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 pyk. Widzicie? Fajnie to wygląda. Wow, ale spadł. Możemy dać mu jeszcze dwie, żeby to tak na okrągło było. I będzie miał jeszcze więcej diamentów. O, widzicie. Dobra, lecimy sobie to ogarnąć właśnie. Jestem przekonany, że mu się to spodoba. Możemy wziąć te, już walić tam to wszystko. Tu się tam to uzupełni wszystko. Jeden diament, jeden diament. Dobra. Raz i dwa, raz i dwa. Widzicie? Pięknie to wygląda. Tutaj wszystko gra. Tutaj też. No dobra. Co jeszcze możemy zrobić? Właśnie. Tu możemy sobie to zwalić. Damy to w innym miejscu. To główna rzecz teraz, patrzcie. Dajemy yy, czarną szybę. Albo nie. Robimy stojak. I teraz dajmy ogniska tu. Raz, dwa. I teraz damy sobie czarną szybę w miejscach, gdzie po prostu to ma być. Tylko trochę lipa z tym. O! I tu będzie to ognisko. Teraz to możemy sobie wszystko zakryć, widzowie. Żeby po prostu nie było tego widać, tylko sam ogień. O! Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, nie? Coś takiego. I teraz... O kurde! Na przykład dotąd.
Teraz sobie to tak okryjemy. Taki styl. I jak mamy te pnącze, spróbujemy się wepchnąć. No, kurde. Wpadamy, dobra. I do końca, do końca. Okej. Nie wiem, czy na komin. Możemy również komin spróbować zrobić. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Jeszcze tu. Hop, hop. Dobra. Adamek Gaming ma swój komin. Tutaj zostawiam dla siebie pustą przestrzeń, Adamek Gaming. Za to ci zrobiłem fajny pokój, mam nadzieję. Jeszcze tutaj usterka, pyk. No dobra, tu jest też ładnie. Tu też spoko, tu też wszystko spoko chyba. Tylko tu można jeszcze po prostu dać te wiszące beczki. No. Tak wygląda twój taki pokój mini. Hop, dobra. Oficjalnie tak zostawiam to. Teraz, widzowie, lecimy ogarnąć jedną rzecz, a mianowicie hmm, możemy mu zrobić kanapę, kanapę po prostu, na której będzie mógł odpoczywać sobie. Telewizji mi na razie, mu na razie nie dam, nie wiem, jak będzie chciał, to sobie już zrobi. To już od niego zależy, bo może mu się to po prostu nie spodoba ta telewizja. Patrzcie, od razu lepiej to wygląda, nie? Mam nadzieję, że serio zaraz nie wejdzie na ten serwer, bo masakra będzie. Jak ja wejdę, to mu dam ten. To dam mu uprawnienia, żeby nie mógł wejść jakby. Bo jak on wejdzie i się to wyda, to... to się chyba załamie. Nie dość, że jeden odcinek nie wyszedł, to może jeszcze drugi nie wejść. Właśnie widzowie, jeszcze tu brakuje stołu do robienia potek na niewidzialność. Przecież. Na przykład mamy tutaj ten stół i weźmy sobie również to. Oczywiście weźmy se, zróbmy ten stół na przykład odtąd dotąd gdzieś. No nie musi być jakiś super duży. Hop, hop. I teraz tak. Pyk, pyk. I stoły ci też tu dam. Cyk, cyk.
Dokładnie. Więc mam nadzieję, że ci się podoba yy, domek. Oczywiście widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem za starania, że siedziałem, o kurde, trzy godziny. Dobra widzowie, jestem na serwerze, jest godzina szesnasta dziesięć, ale Adamek Gaming wcześniej mógł, więc on nie będzie w ogóle wiedział, że to się nagrywa. Yy, jestem wyciszony i będę... Może być dziwne audio, ale to już się tym nie sugerujcie. O widzowie, zaraz wejdzie na serwer, chwileczkę. Dobra widzowie, Jezu, lecimy z tym. Normal.
O matko, o, o!
On już jest na serwerze, widzowie.
O, o kurde!
No stary.
Typiarz, co mi się na konto włamał! Ty żeś mi itemy porozwalał! Fajerwerki żeś zmarnował!
Nic nie zmarnowałem.
No stary, no dwadzieścia sześć fajerwerek, co ty zrobiłeś?
To jest twoje jak coś, trzymaj.
Kurde, stary, tutaj wszystko było cacy, a ty mi tutaj porozwalałeś wszystko.
A nie chciałbyś iść na górę?
No widzę właśnie, co tam jest. Ja pierdzielę. No stary, syfix mi tu zrobiłeś.
Nic nic nie poprzekładałem.
O, ale droga. O matko. Stary, ty jesteś genialny. Ale kurde, no zrobię... O, o matko. Czy nagrywasz reakcję?
Nie.
Aha. Ja pierdzielę, jaki net słaby mam. Z hotspota znowu lecę.
A.
O, o Boże, co ty zrobiłeś? Matko, stary, ty jesteś genialny. Ty jesteś genialny, naprawdę.
Hmm.
Matko.
To co, podoba ci się?
A żebyś wiedział, co ty zrobiłeś, stary. Co ty zrobiłeś z Adamowicami.
No.
O matko. Stary, co ty zrobiłeś z Adamowicami?
No. <laughs> Naprawiłem je.
<laughs> Ten, co odwalił manianę.
No, ja ci muszę tego Ender Chesta poszukać, bo nie wiem, gdzie go dałem. Widzowie, taka jest reakcja Adamka Gaminga. Szczerze, chyba jest zadowolony. Trochę tam jednak <clears throat> może szkód narobiłem. Przepraszam cię, ale no, ogarniemy to i będzie git. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!